Siema, siemaneczko, z tej strony Leonmelonpl. Dzisiaj gramy w Taxi Boss i opowiem wam historię. Przed chwilą robiłem filmik z Brookhaven, nie? Że patrzę, czy da się łatwo znaleźć rodzinkę. No nie, dobra, nagrałem. Żegnam się z wami. Później patrzę, sobie chcę to zmontować. Najpierw patrzę, jak to tam wyszło, a nagle patrzę, kurde, ja głosu nie dałem, nie? Wyłączyłem głos, bo jak tam nagrywałem na TikToka, to wyłączyłem głos w nagrywaniu ekranu, ale teraz już nagrywam drugi raz Taxi Boss. Muszę zobaczyć, czy teraz już działa. Teraz już działa, dobra, to na szczęście. Wpadajcie na nick leonmelonpl, dodajcie mnie do znajomych. Ja wtedy z wami zagram w Brookhaven na prywatnym serwerze. Będziecie musieli tylko do mnie dołączyć i wtedy zagramy. Dobra. Wygeneruję sobie samochód. Nie, jakich mam pracowników? Mam trzech pracowników. Tak wyglądają ich auta. Firma to piąty poziom. Teraz będę zbierał na firma poziom szósty i będę mógł sobie kupić lepsze auto. Nawet później wam pokażę, jakie. Na razie jedziemy do biura mojego. Sorry, że takie lagi, ale trochę słaby internet, bo ja to na wsi robię. Bo mieszkam na wsi. No właśnie mi zarobili pieniążki. Wychodzimy z auta. Idziemy do biura. Idę porozmawiać z recepcjonistką. Witam. Dobra, chcę się napić. Opowiedz mi dość, no. Dobra. Ej, dobrze, pracownicy. Tu menadżer, menadżer. Przecież ja jestem menadżer. Chyba menadżer, chodzi o to, że pracownikami. Dobra, to ja idę do mojego, tu jest moje biurko, takie fajne. A tu co jest w ogóle? O, tutaj mamy ten. A tu jest pan mechanik. Jak leci? Great to fix cars. Miło słyszeć. Dobra, pa, już muszę, ja już lecę. Dobra, idziemy rozwieźć klientów.
Co tu jest? Jacy klienci tu są? Weźmiemy tych menadżerów. Dobrze, mamy się. A jak wiemy? Może to jedziemy nie w tą stronę, bo nie będę zawracał na drodze. Jak nie ma zawrotu. Kurde, kurde. Poza tym jesteśmy w Polsce, nie jakiś Los Angeles, że jedziemy po lewej. No ja pitole. Tędy pojedziemy sobie. Pyk, pyk. Jak będę waszym taksówkarzem, to tak was będę woził. Ale oczywiście nie, ja idę na pilota. Panie Judo Krem. Jakiej zielonej skrzynce? Ja parkuję, gdzie mi pan każe. Co ja dostałem znowu? Jakiś dysk twardy. Tam był mój pracownik. No ja tam wracam, bo tam był dobry klient. Big biznesman. Cześć. Jak się miewasz? Do parku, pan mówi? Dobra, jedziemy do parku. To są sami bogaci ludzie w tym parku. Tak panu powiem. Więc ja tam to bardzo dużo nie jeżdżę. Co pan... A tutaj pan mówi? To też jest droga? Najwidoczniej w sumie. Co tu bogaci ludzie, Boże święty. Ja się bym nie wykosztował z takiej dobrej taksówki. Patrzcie, jak jesteś taki dobry w to, to ja nie... No serio, wielki szacun. Boże, jakie tu chore liczby są. Jak ktoś tu ten jest, to zapraszam na plażę. Jak ktoś jest taki dobry, to zapraszam na plażę, to sobie dobrze pozarabiacie w tej grze. Dobra, ale drift. Może to, o to, dobra. To jest git. Shopper.
Dobra, do centrum handlowego, proszę bardzo. Jedziemy. O kurde. Sorry, młody. E, ty widzę jakieś takie rzeczy. Panie kupujący. Niech pan nie zwraca uwagi na to, że trochę długo parkuję na tym osiedlu. Ile pan zapłaci? No wyjdzie z 1606 zł. Znaczy dolarów. No złotych. Okej. Multitime szybko, dobra. Dystans kilometr. 5 minut przeszedł. Lecimy. Tu nie ma jakichś... Tu są chore też. Bo. Pa, jakie tu chore liczby. W sumie 4-1. Tu nie takie chore, bo jeden. Panie mechaniku, ja pana szukałem. Ja muszę znaleźć fajeczkę, żeby odblokować, ale też mogę zapłacić, proszę pana. Stare miasto. Ale musi stare miasto poproszę, a nie stare miasto proszę. Nie, to jest chyba... To jest Nowy Jork. Nowy Jork w Polsce to nic się nie zmieni. O kurde. W ogóle jak ja za daleko pojechałem, ja się trochę tym wszystkim nacieszyłem, że my prędkościami, sorry. Się zagapiłem. Puk. Teraz. Teraz. Pyk. Boże, on mi da jedną gwiazdkę na Teksowiczu. Masz pan. Aha, takie rzeczy, dobra, turbo. Turbo się przyda. Aha, dobra, ja tutaj potem już wezmę. Pyk. Aha. Muszę dużą taksówkę też kupić.
Kurde, cztery osoby no są. To jest duża rodzina. Szum zakupowy. Boże, jaki szum zakupowy. Jakie luzaki Young Multi. Dobrze, a ty? Wyglądasz, jakbyś miał 2 lata. Znaczy 20, no. Czekaj, jak 18, jakieś 14. Sorry, panie, że tak słabo jadę, ja jestem po dwóch flaszkach. Pan tak daleko? Boże, co ja zrobiłem? Panie, ja pana tutaj nigdy. Pan jest jaki? Dobra. Tutaj jedziemy. O kurczę, no. Nie, panie, ja pana... Panie, jestem zmęczony. 24 godziny na dobę pracuję, muszę iść spać. Normalnie, ja ci państwo. Oni mnie tak na taksi nie zostawią nas normalnie. A będzie 506 zł. Do widzenia. Mam nadzieję, że nie do zobaczenia. Do zobaczenia. To jest taki plac do driftu fajny. Pum. Normalnie tym BMW tak driftuję. Patrz, jakie ładne BMW mam. Dobra, teleportujemy się do dealershipu. Jedziemy. Tutaj idziemy do Bikers. Ja wam pokażę, na które auto zbieram w tym. W tym rynku. Czekaj, czemu? Dobra. A może pozbieram na...
Ja bym dawał chyba, ja no może na to, na 4,8 w sumie nie liczy się ładność, liczy się opinia, nie? Zobaczymy, jak to auto wygląda. Takie BMW. To. Tak? 7, 7, 7.7 piszą. Dobra. To my to auto zbieramy. Musimy ile uzbierać firma. Klikamy tutaj. 9 zł to kosztuje, dobra. No dobra, to jutro będzie wyleci druga część, a ja się z wami żegnam. Pa, pa! Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj, zalajkuj i zostaw dzwoneczek.